Jak było fajnie? A niech coś powie po polsku. Po polsku, po kończy, pięknie! Dobre, pięknie. Dobrze, można, pani można No Można, można tu Pocałować w, w drodze. Pani taka fajna. Dobre. Teraz tam pani taka w tej No wygląda jak ma Ви похожі на матері Божої, каже, не пустина, Як називається? Ливя. Лия ім'я? Як же чує пані, та го? Як назвать? Добре. Добре. Молиться у них. А я вам мотиви це Отче молиться. Очена, прийти на небесах. Нехай стріть імя твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на небі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини ми наші, ми як і ми прощаємо винуватця нашим ми і не веди нас у спокусу, але визволи нас ми від ми лукавого. Дякую за І хоче, там може

to może pocałować, gdzie chodzi? Dobrze, ja, <grymne> proszę sobie wziąć. <grymne> proszę bardzo, patrzy. I jeszcze nasza nasza pani Lucja, pani, tak? pani nasza tutaj. Bo jak się czuję? Super. A była w po dla Polsce. A kocie jeszcze. Tak. No to dobrze. A co nam zaśpiewa? Piosenki nic tam zaśpiewa. Co ty tylko? Lizzie, liasie, też. Tak, na Żeby nie chciał, do, no do Proszę, niech się tam <appearances> ja 나중에, a, Nie, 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 nie. Nie żeby Nie, nie, nie. a później po co Aldo. Oj, dzisiaj promocja. Takie dni lubię. Więc i jeszcze. A kto to jest tam, ten, ten, ten pan taki na biało? Kto, kto to jest tam, prawda? Kto to jest taki? Pan panu to jest. Tak, tak, tak. To się śpiewa 100 to 100 lat dla Fajny, co, co on, co to? Jasna. Tak, mówimy, mówimy, że to jest anioł. Anioł. Ale ja tego aniołan nie chcę na <młysy> <śle> kolana. A jak on ma na imię ten anioł? Ja. Jak ma na imię? Jak nazywa?